Cześć! W tym filmie pokażę, czy można używać ładowarki innej niż Samsung do Samsung Galaxy S dwadzieścia pięć plus. Oczywiście, że można i można użyć kabla dołączonego do zestawu, ponieważ telefon jest dostarczany z kablem, ale bez adaptera zasilania. Można więc użyć kabla i dokupić do niego adapter, który nie musi być marki Samsung, ale jest to zalecane. Za to... A tutaj możecie zobaczyć pudełko. Zaleca się, aby miało od dziesięciu do czterdziestu pięciu watów, ale szczerze mówiąc można użyć czegoś innego. Pokażę Wam, czego używałem i to działało. Więc to jest adapter, którego używałem i faktycznie ma, zobaczmy, jakieś sześćdziesiąt watów, tak mi się wydaje. sześćdziesiąt jeden watów, więc to znacznie więcej niż czterdzieści pięć, a mimo to działało. Telefon po prostu ograniczył moc, więc jest w porządku. Ale tak, możesz użyć dowolnego adaptera. Również jeśli masz adapter U S B A, to nadal możesz go używać, ale potrzebujesz kabla, który jest U S B A do U S B C. I to wszystko na dziś. Nie zapomnij polubić i zasubskrybować. Do zobaczenia następnym razem.